Teraz poduszeczki.
Pani Cecylio, ale pani wie, że ludzie inaczej żyją.
Ja wiem, ale ja nie jestem człowiek, ja jestem zwierzę.
Jest pani człowiekiem.
No bo w stajni mieszkam. Stasiu, przywitaj się ładnie, bo to trzeba.
Dzień dobry, dzień dobry.
Tu mamy sypialnię, ja mam tam sypialnię, a tu ma syn sypialnię.
Aha, czyli ten materac to jest pani sypialnia, tak?
Tak, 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 tak. Tutaj mamy toaletę, tylko ja tą toaletę naszą ja teraz tam dałam właśnie w tamten kącik. To jest właśnie nasza toaleta, z której korzystamy.
Gdzie jest toaleta?
No tam wiadereczko, bo nie mamy gdzie. No nie ma gdzie.
Pani Cecylio, mamy dwudziesty pierwszy wiek.
Pierwszy wiek, wiem, ja mieszkam w epoce kamienia łupanego. Ja sobie zdaję z tego sprawę i jest mi przykro. Ja tu się bardziej boję wchodzić. To gruchnęło właśnie i to teraz właśnie jak sobie rąbałam drzewo. Mam szczęście, że poszłam.
To spadło?
To, to spadło.
Tabela, tak?
Tak.
A tutaj co jest?
No proszę, to jest izdebka. To jest rodzinny dom. Tu się urodziłam, tu się wychowałam, tu chodziłam do szkoły. I żeby pan mi nie wpadł do piwnicy, mama, tak.
Aha, czyli tu można wpaść w ogóle, tak?
Tak, można wpaść, niech pani popatrzy. Tam szczury wszystko urzęduje. To w każdej chwili właśnie może gruchnąć, ale ostrożnie.
Może runąć.
Tak, tak.
Pani mieszka z synem dosłownie obok rudery.
No tak, no ja mam tego świadomość.
Czyli pani może być w jednym pomieszczeniu, a w drugim pomieszczeniu za chwilę to wszystko runie.
Runie i tego się boję, żeby mi tam coś nie poruszało, żeby nam coś na głowę tam nie po nas pozabija. My się tu z synem chowamy do tego. Siadamy sobie tam na ławeczce, mamy tam taką ławeczkę i tam uciekamy. I wiem, że jestem bezpieczniejsza w czasie burzy ze Stasiem w tym schronie niż tak w ogóle tu na zewnątrz, bo tu jest pełno szpar. Chodź, przymknij sobie, chodź, zamknij sobie. Zamknij sobie, ja to tak mocno, hop, spróbuj zamknąć.
Pani Cecylio, i pani się będzie myła w tej brudnej wodzie?
Będę się myła. A co mam zrobić? Muszę się umyć, żebym nie śmierdziała.
A jak jest zima i ta woda zamarza, to co wtedy?
To się wyrąbuje, przeręble się robi siekierką. I się wkłada tam butelki, tam się nabiera wody.
A jakieś pranie, to też pani...
Prania jako takiego nie robimy, no bo ja już nie mam siły w rękach tak prać. Taki jak sweterek, no taki, no skarpetki, bielizna osobista, to to piorę.
Kiedy jest najgorzej tutaj?
W czasie silnych mrozów, jak jest około i ponad dwadzieścia, minus dwadzieścia stopni, to wtedy tutaj zamarzamy żywcem, tak jak ta woda. O, powoli, tu będzie Kraków. No, tu jest. Był taki moment, że nawet nic nie miałam. I szłam chodnikiem, a tam leżał ogórek. Komuś spadł ogórek. Nie uwierzy pani tego, ja ten ogórek podniosłam.
Przyniosłam do domu i to zjedliśmy. Podzieliłam czworo dzieci na to i ja. Pokroiłam i to zjedliśmy.
Pani Beato, dlaczego jest taka sytuacja, że mama mieszka w takich warunkach? Pani nie może jakoś mamie pomóc?
Bardzo bym chciała, ale niestety właśnie nie mogę. Jedyna szansa, gdzie moglibyśmy im pomóc, byłoby na zasadzie zamieszkać wszyscy wspólnie, co w ogóle nie wchodzi w rachubę przy Staszku po prostu.
Ale ze względu na chorobę Staszka, tak? Ona jest uciążliwa, jak rozumiem.
Tak, dokładnie. To Uciążliwe to jest mało powiedziane. Ostatnimi czasy to jest po prostu wręcz niebezpieczne.